Konfederacja, wolność i niepodległość.
Szczęść Boże pielęgniarkom, położnym, także ratownikom medycznym, personelowi niższemu, wyższemu, wszystkim, którzy w scenariuszu optymalnym ratują nasze zdrowie, życie. I chciałbym to na początek wyraźnie zadeklarować. Konfederacja nie będzie żałować pieniędzy na pensje dla ludzi, którzy starają się o nas wtedy, kiedy tego najbardziej potrzebujemy. A teraz tło, kontekst. Kontekst to oczywiście zły system. Konfederacja apeluje, wzywa, proponuje konstruktywnie rozwiązanie problemu niewydolności systemu opieki zdrowotnej, usług medycznych w Polsce poprzez dywersyfikację, demonopolizację, demontaż piramid finansowych ZUS, NFZ jako głównego monopolisty. Oczywiście towarzyszyć temu powinno rozbicie monopolu izb lekarskich. Panie, państwo oczywiście w najmniejszym stopniu nie ponosicie odpowiedzialności za ten zły system. Robicie, co możecie, działając w ramach, pomimo i na przekór temu systemowi, czyniąc dobro i wykonując waszą ciężką i odpowiedzialną pracę. Ale trzeba to powtarzać. Ten system musi być zniesiony, obalony, zanim nam się zawali na głowę. Właśnie ze względu na to, że odwrócona piramida prezentująca fatalny trend demograficzny przekłada się również na brak zastępowalności pokoleń w ogóle i brak zastępowalności kolejnych generacji osób wykonujących odpowiedzialne zawody medyczne. A więc precz z monopolem NFZ-u, niech rozkwita tysiąc kwiatów, niech wygra lepszy, niech różne, różne systemy i różne firmy będą upoważnione, niech się im nie stawia przeszkód w tym, żeby wchodziły na rynek. I niech państwo nie stoi na straży nieuczciwej konkurencji, ponieważ zaganianie wszystkich kijem do ZUS-u i do NFZ-u pod karami, pod groźbą przecież, że kto będzie działał poza tym systemem, ten ten stanie się przestępcą. No to jest właśnie nieuczciwa konkurencja i Rzeczpospolita Polska w żadnym wypadku nie powinna tego firmować. Monopol izb lekarskich, izby skompromitowały się ostatecznie w ostatnich latach, stając na straży terroru covidowego wobec lekarzy, ratowników i pielęgniarzy, którzy nie chcieli być prawdziwymi siewcami śmierci i nie chcieli stać na straży zamordyzmu covidowego. I oni do dzisiaj są ścigani, czołgani przez izby lekarskie. Pani doktor Radkowska stawała w ostatnim tygodniu przed takim sądem łajdackim, trzeba to powiedzieć, sądem Izby Lekarskiej w Bydgoszczy. Dlaczego łajdackim? Bo jak wykazali obrońcy pani doktor, dobrej, odważnej, dzielnej pani doktor, wszyscy członkowie tego sądu są na pensji koncernów farmaceutycznych. Wszyscy popadli w, no nazwijmy to grzecznie, konflikt interesu. A więc znowu państwo, stojąc na straży tego monopolu, stoi na straży systemu już nie tylko korumpującego, ale także i przemocowego systemu, który ludzi niszczy, systemu, który wyklucza tych, którzy nie biorą pieniędzy od koncernów farmaceutycznych, od akwizytorów eksperymentalnych preparatów zwanych szczepionkami. To jest ważny kontekst, dlatego że również niższy personel medyczny został zaangażowany w niegodziwe praktyki ostatnich lat, został zaangażowany w zamykanie drzwi przychodni, szpitali, oddziałów przed potrzebującymi pod pretekstem walki z mniemaną pandemią. Zablokowano ten system, stąd ćwierć miliona zgonów nadmiarowych i statystyka rośnie. Niestety również niższy personel medyczny został zaangażowany w zamykanie drzwi pomieszczeń, w których schodzili z tego świata chorzy obłożnie przed rodzinami, przed bliskimi, ba, przed spowiednikami nawet. Oczywiście, że to nie personel odpowiada za ten zły system, ale myślę, że warto by wszyscy wyciągnęli z tego wnioski i myślę, że to jest przyczynek do jakiegoś już nie tylko osobistego rachunku sumienia, ale do jakiegoś rozliczenia środowiskowego. Kto w Polsce wpadł na pomysł, żeby zamknąć drzwi przed spowiednikiem, który miałby podejść do łóżka umierającego? Co to za totalniacy zbrodniarze? No siedzi tutaj oczywiście odpowiedzialny za to Mateusz Jakub Morawiecki.
Tak jest, który ma na koncie więcej niż Jaruzelski z Czekiszczakiem, jeśli idzie o posyłanie na tamten świat Polaków, tak, ćwierć miliona. Ćwierć miliona ludzi, którzy nie pomarli na żadnego tam wrażego wirusa, tylko zwykłe, panie doktorze, pośle, ministrze, zwykłe niewydolności, zawały, niedrożności, poumierali, dlatego że zamknęliście szpitale, ale on za to odpowiada. To na jego wachcie. To on powinien stanąć przed sądem i Trybunałem Stanu. Tak, więcej szacunku dla ludzkiego życia.
Panie pośle, szanuję wszystkich posłów i ich wypowiedzi, ale mam do pana uprzejmą prośbę. Tak jakoś spróbowaliśmy od nowej kadencji się nie obrażać. Spróbujmy. Mam do pana taką bardzo ciepłą prośbę. Zanim pan powie, niech pan złapie trochę refleksji do tego, co pan powie. To jest uprzejma prośba. Bardzo proszę.
I vice versa, panie marszałku, i vice versa. Ja się po prostu dopominam o sądy i trybunały dla zbrodniarzy. I dziwi mnie to, że pan występuje tutaj.
Panie pośle, po raz drugi, ale też proszę, marszałek prowadzi obrady, damy sobie radę. Mam do pana prośbę, bez względu na to, jakie mamy poglądy, co głosimy i co uważamy, bym proponował nie mówić do premiera polskiego rządu, że jest zbrodniarzem, bez względu na to, czy panu...
A czemuż to?
Proszę pana, bo o tym, czy ktoś jest zbrodniarzem, czy nie, decyduje sąd. W związku z tym naprawdę mam uprzejmą prośbę o dystans. Tylko o to. Proszę bardzo.
Właśnie, panie marszałku, właśnie o sądy i trybunały się dopominam. Dopominam się o Trybunał Stanu i dopominam się o to, żeby porządni gliniarze i prokuratorzy zabrali się za doprowadzanie przed sądy ludzi odpowiedzialnych za śmierć, zniszczenie, ruinę. Wracając do problemów niższego personelu medycznego, z serdecznym podziękowaniem za ich troskę. Szanowni państwo, nasze bezpieczeństwo osobiste w rękach pań tutaj zasiadających, nasze bezpieczeństwo osobiste, które nie jest już gwarantowane. W ubiegłym roku 22, tak, takie zdarzenie w jednym z krajów zachodniej Europy, witryna wystawowa liberalnej demokracji, Belgia, bodajże zabieg, procedura eutanazji. Feller Coś się nie udało, coś nie poszło, niewłaściwa dawka została zastosowana i oto lekarz i dwie pielęgniarki dodusili pacjenta poduszką. To się dzieje dziś, naprawdę. To nie jest kino, to nie jest telewizja. I otóż to jest, szanowni państwo, tak, no kręćcie głowami i utyskujcie, tak, rzeczywiście to jest realna perspektywa, przed którą stoimy. Jeśli zabraknie w Polsce cywilizowanego personelu medycznego, jeśli będziemy sprowadzali tutaj nie wiadomo skąd, nie wiadomo kogo, kogo nie wiadomo kto, nie wiadomo czego nauczył albo nie nauczył. I otóż właśnie stojąc przed tą alternatywą, czy ofertą dla nas na starość albo w momencie kryzysu zdrowotnego i w młodszym wieku, czy ofertą dla nas będzie zastrzyki, ewentualne doduszenie poduszką, czy też troskliwa opieka, którą ciągle jeszcze mamy w polskich szpitalach, przychodniach i na którą ciągle jeszcze Polacy mogą liczyć, póki komunikują się z pielęgniarzami i ratownikami tym samym językiem. Nie tylko językiem polskim, ale językiem tej samej cywilizacji łacińskiej, którą niezależnie od tego, czy kto jej pryncypia uznaje i tradycje szanuje, ciągle jeszcze tutaj mamy w sercu, mamy ją we krwi, mamy ją w genotypie. Stojąc przed tą alternatywą, mamy jasny, prosty wybór. Szanujmy ten stan medyczny, szanujmy ten personel, nie skąpmy, nie żałujmy pieniędzy, bo alternatywą może być strzykawka i poduszka. Dziękuję bardzo, panie marszałku, a zbrodniarze przed sądy i trybunały.
Konfederacja, wolność i niepodległość.